Nie wszyscy zdają sobie sprawę, co to jest. A to jest naprawdę perełka. To jest coś, co powinno być w każdym powiecie. Też nie każdy wie, co się dzieje z osobami niepełnosprawnymi, które dorosną.
W ZAZ-ie pracuję na stanowisku pomoc kuchenna i lubię tą pracę, bo najczęściej w poprzednich zakładach, w których pracowałem, to była praca do pierwszego napadu i albo po pójściu na jakieś dłuższe zwolnienie nie była przedłużana ze mną umowa. Tutaj się czuję wyśmienicie, bo nawet jeżeli dostaję jakiegoś napadu, to padaczki, a co się niestety zdarza, no to czuję się bezpiecznie i ze względu na podejście przełożonych i na otoczenie, w którym się znajduję, bo wszyscy jesteśmy tutaj niepełnosprawni, więc znamy swoje problemy, wiemy mniej więcej co należy zrobić. Na rynku pracy niepełnosprawni nie mają równych szans. I to nie tylko dotyczy mnie jako epileptyka, ale wielu, wielu innych ludzi z innymi niepełnosprawnościami. Równe szanse, tak, to jest najważniejsze chyba.
Ja już widzę po roku tutaj przebywania i działalności, że ten obiekt jest już za mały. Jeżeli się ma już coś takiego realnego, którego się da dotknąć, gdzie są już efekty, to chciałoby się jeszcze więcej. Myślę, że na razie się skupimy na Zakładzie Aktywności Zawodowej, dlatego że to jest coś niesamowitego. Jak przychodzą młodzi ludzie do pracy, z różnych względów przychodzą. Nie zdają sobie sprawy, gdzie przychodzą. Nie zdają sobie sprawy, czy potrafią cokolwiek robić. Są różne trudności, różne zakłócenia, ale na przestrzeni tych kilku miesięcy widzę, jak to do przodu poszło, jak te osoby nauczyły się pewnych zadań, które powtarzają codziennie, jak chcą tutaj przychodzić, jak się wzajemnie integrują i współpracują. Także to jest piękne, a jeszcze do tego dostają pieniądze. Czyli czują się naprawdę pełnowartościowymi ludźmi i myślę, że tak powinno być.
Wie pani, moje marzenia w zasadzie są bardzo przyziemne, no bo marzę o tym, żeby przede wszystkim pracować. Bo praca dla niepełnosprawnego to nie jest tylko praca, ale również rehabilitacja. Nie tylko rehabilitacja zdrowotna, ale również społeczna. I o tym marzę, żeby pracować.